Witam Was w Galerii Nizio, przestrzeni ekspozycyjnej stworzonej przez Mirosława Nizio. Nazywam się Karolina Kliszewska, jestem krytyczką sztuki i prowadzę tę przestrzeń. Moją rolą jest mówić o istocie sztuki. Dziś skłaniam się ku pięknu, które niemalże wyszło z jej obszaru i przeniosło się w pole designu i sztuki użytkowej. Wychodząc od tego, z Igą Knysak, historyczką sztuki, stworzyłyśmy Materię Mistrza. Nowy program edukacyjno-wystawienniczy skierowany do profesjonalistów i pasjonatów współczesnego projektowania. Wejdziemy na drogę ewolucji materiałów, badania ich dawnego i współczesnego zastosowania w tkaninie, wiklinie, ceramice oraz kamieniu. Materią wyjściową programu jest tkanina, a postawą twórczą, która reprezentuje tę materię, jest twórczość Weroniki Anny Rosy, interdyscyplinarnej artystki, historyczki sztuki, która specjalizuje się w projektowaniu kompozycji o motywach florystycznych. Dziś gościmy Annę Wiszniewską z Instytutu Historii Sztuki Polskiej Akademii Nauk, która w rozmowie z Igą Knysak opowie o malowanych tkaninach Weroniki Anny Rosy. Zapraszam.